W niedzielę mecz pierwszej rundy rewanżowej z Piotrkowem. Wydawałoby się, że przeciwnik najłatwiejszy z łatwych, bo ostatni zespół w tabeli, ale chyba nie podchodzicie do tego spotkania jakoś wyjątkowo na luzie.
Na pewno nie. Piotrków to jest zespół, który walczy. Zmienili teraz trenera. Rafał Kuptel został trenerem, młody trener, także podejrzewam, że trochę chłopakom tam nie za dużo, bo jest środek sezonu, ale trochę im pozmienia i myślę, że przyjadą i walczyć, bo każdy punkt dla nich jest na wagę złota.
Z kolei wasza kondycja psychiczna po meczu w Mielcu też jest na pewno lepsza i tutaj Piotrków powinien się też obawiać.
No na pewno. Ten remis dla nas bardzo ważny, szczególnie po słabej pierwszej, bardzo słabej pierwszej połowie. Zremisowaliśmy, no i Piotrków myślę, że no nie przyjedzie, żeby się położyć nam, prawda, tylko będzie chciał walczyć, no ale my tak samo nie złożymy broni i będziemy na pewno chcieli zagrać jak najlepiej i wygrać to spotkanie i to, i pucharowe, i za tydzień jeszcze z Legionowem.
Już jeden mecz z Piotrkowem za wami w pierwszej rundzie w Piotrkowie. Na kogo będziecie musieli zwrócić szczególną uwagę w niedzielę?
To są tacy zawodnicy, którzy na każdej pozycji ktoś tam coś potrafi, tak? Jest i Szymon Wojnowski, i Maciek Pilitowski, i bramka jest dobrze osadzona, jak będzie Piotrek Ner. Także no, na wszystkich trzeba się skupić, tak? Nie ma tam równy w miarę zespół. Także trzeba się pod nich, będziemy na pewno się pod nich ustawiać i myślę, że wyjdziemy zwycięsko.
No jeszcze jedno pytanie, to już jest praktycznie ostatni mecz waszego długiego maratonu. Nie czujecie się zmęczeni?
Na pewno trochę czujemy, ale wiadomo, nie są to treningi takie, jak jest tydzień przerwy. Są to treningi, wiadomo, trzeba podtrzymać tą formę, ale też wiadomo, dzień przed meczem jest trochę luźniej. No i staramy się jakoś rozkładać równomiernie siły, żeby na każdy mecz starczyło i jak na razie mam nadzieję, myślę, że dobrze to nam wychodzi.